Gracza i cel gry gdzieś się gubi. No więc pierwsza zasada, jaką trzeba by było przyjąć przy designie, to jest taka, że musisz umieć opowiedzieć w dwóch zdaniach, kim jest gracz i jaki jest jego cel. I to jest taki elementarz. W tej chwili już można gdzieś na stronach internetowych znaleźć gotowe wzory dokumentów, jakie się powinno pisać po to, żeby komuś sprzedać grę, albo żeby ją zaprojektować. I tam jest zawsze napisane, że trzeba umieć w dwóch zdaniach powiedzieć, o czym jest gra i jaki jest jej cel. Oczywiście gra może być rozbudowana, może mieć dużo wątków, dużo różnych rodzajów mechaniki, dużo niuansów, aspektów, bardzo skomplikowaną fabułę, ale jeśli my nie umiemy w dwóch zdaniach powiedzieć, o czym jest gra i jaki jest cel gracza, to znaczy, że nie będziemy potrafili tej gry dobrze zdesignować, bo nikt nie będzie do końca wiedział w zespole, do czego ta gra zmierza, albo też tak jak wspominałem, no, każdy członek zespołu będzie myślał, że robi troszkę coś innego, no i w związku z tym nam się to rozjedzie. A poza tym no tutaj chodzi też o pewne hasło, żeby tym hasłem zachęcić graczy do grania już tak odchodząc troszeczkę od komercji, czyli od mówienia, czy to się sprzeda, czy to się nie sprzeda. No. My tak naprawdę grę kupujemy właśnie na podstawie tego, że słyszymy, że jest w niej coś fajnego. I to jest Wiedźmin rozwiązujący tajemnicę skradzionych artefaktów czy eliksirów, albo to jest bieganie po pustyni z jakimś kałasznikowem i strzelanie do terrorystów. Musi być ładnie i jasno powiedziane, o czym jest ta gra i musi być jeszcze na końcu podany jakiś cel, czyli albo trzeba ocalić świat, albo uratować księżniczkę, albo na przykład układać klocki, żeby zdobyć jak najwięcej punktów, bo wbrew pozorom to też w jakiś sposób taka definicja pozwoli nam potem tą grę dobrze zdesignować, a przede wszystkim pozwoli nam uspójnić jej wizję wtedy, kiedy pracuje nad tą grą więcej osób. No i tutaj właśnie po części wychodząc z tego, o czym mówiliśmy wcześniej, czyli że musi być gracz i jego cel, to też każda gra powinna mieć jakąś jedną lub dwie lub kilka, ale nie za dużo cech, może nie tyle unikalnych, ale takich, które są dla tej gry najważniejsze. Czyli mówiąc krótko, bardzo częstym błędem designerów jest mówienie sobie właśnie takie, że my chcemy zrobić RPG. Głównie dlatego wszyscy chcą robić RPG, bo jak mają na myśli RPG, to myślą, że zrobimy RPG, ale jeszcze takiego, w którym się fajnie strzela, jeździ pojazdami, lata statkiem kosmicznym i w ogóle jest świetna przygodowa fabuła i tak dalej, i tak dalej. I pomijając kwestię realności wykonania takiego projektu, który jest właśnie bardzo duży, skomplikowany i w który można wsadzić wszystko, to prawda jest taka, że gracze wbrew pozorom wcale tego nie oczekują. Gracze, jeśli znajdą w grze jakiś dodatkowy element, albo rozbudowaną bardziej mechanikę gry, albo rozbudowaną bardziej fabułę, to się z tego bardzo, bardzo cieszą. Ale tak naprawdę Modern Warfare to wszyscy kupują dlatego, że tam się fajnie strzela, a Burnouta wszyscy kupują dlatego, że tam się fajnie jeździ samochodami i się je rozwala. Simsy się kupuje dlatego, że tam można przeżywać życie bohatera. No a Heroic Fantasy RPG właśnie to już jest tak, to się niestety troszkę rozmywa i dlatego Zwłaszcza jeśli ktoś chciałby robić gry RPG, musi sobie dużo bardziej czy dużo mocniej zdefiniować ten jeden taki główny cel i wyróżnik gry, czyli albo wybór i rozwój postaci, albo rozległy świat. Tutaj już w przypadku niektórych gier, nawet jeśli one zaliczają się do tego samego gatunku, te główne wyróżniki gameplaya mogą być różne. No, na przykład w Mass Effectie tym najnowszym zrezygnowano z jakiegoś tam bardzo rozbudowanego rozwoju postaci, bo stwierdzili, że jednak fajniej pójść troszkę w stronę akcji i przygody i nie zaszkodziło to, więc wyznacznikiem Mass Effecta 2 jest zupełnie co innego niż wyznacznikiem niektórych starych gier BioWare'u. Natomiast ważne jest to, że oni właśnie celowo, to nie było tak, że nie było ich stać na to, żeby zrobić rozbudowane drzewko statystyk gracza. Oni celowo z czegoś zrezygnowali, dlatego żeby uwypuklić inną cechę i żeby ta cecha była dostrzegalna, bo tak jak powiedziałem, no, gracze reagują w ten sposób, że kupują grę dla jednego lub dwóch powodów, które się pojawiają, żeby w tą grę grać. Reszta jest miłym dodatkiem, niestety jest też teraz warunkiem koniecznym mieć w grze świetną grafikę, świetną muzykę, świetne animacje, świetną fizykę, jak się strzela, to muszą być bardzo ładne modele broni i tak dalej, i tak dalej. Ale tak naprawdę powód, dla którego ludzie kupowali GTA, to nie to, że ta gra jest bardzo skomplikowana i że można w niej robić bardzo dużo różnych rzeczy, tylko dlatego, że jest duża swoboda działania. I pod tym hasłem duża swoboda działania kryło się mnóstwo bardzo skomplikowanych i bardzo drogich rozwiązań, które Rockstar zaimplementował. Ale tak naprawdę głównym wyróżnikiem gry było właśnie to, że była duża swoboda działania. Jeśli któregoś z tych elementów poszczególnych, których było dużo i które były drogie i które były trudne, by zabrakło w tej grze, ona dalej by była dobra, o ile by dawała dużą swobodę działania. No to jest coś, z czym wiele osób się nie zgadza, jest to coś, o czym wiele osób nie pamięta, ale jest to sprawdzone też na przykład na focus testach różnych gier, które myśmy robili, że tak naprawdę gracze chcą przede wszystkim jednego określonego rodzaju fanu w grze. Jeśli da się dostarczyć więcej rodzajów fanu, to bardzo dobrze. Ale jeśli próbujemy od razu dostarczyć graczowi 10 rodzajów fanu i żadnego za mocno nie wyeksponujemy, to prawdopodobnie ta gra się rozmyje i fanu nie będzie w ogóle. No oprócz tego niesłychanie ważną rzeczą to jest to, o czym za dużo nie wspominano dzisiaj, to jest interfejs gracza. Otóż każdemu się wydaje, że to interfejs gracza to interfejs gracza, no co tam jakieś guziki na padzie są, myszką to wiadomo jak się steruje, bo w każdej grze jest w sumie prawie tak samo. I w związku z tym to się jakoś zrobi kiedyś. Najczęściej tak wygląda designowanie interfejsu gracza. Ja zresztą za każdym razem, kiedy rozmawiam z kimś, żeby coś w temacie interfejsu gracza mi opracował, Bo bardzo często ja się tym zajmuję, ale kiedy coś komuś każę przygotować w tym temacie, to nawet jeśli to są ludzie, którzy trochę już w biznesie siedzą, to i tak oni starają się czasami trywializować ten fakt. A prawda jest taka, że interfejs gracza, czyli ten joystick, czyli ten joypad, czyli klawiatura i myszka, to jest tak naprawdę jedyny fizyczny łącznik świata gry z graczem. I jedyny fizyczny sposób, w jaki ta interakcja przebiega, no pomijając takie sytuacje, że się rzuci tam Wiilotem w telewizor, czy joypadem o ścianę, ale no wtedy już nie ma gry, wtedy są innego rodzaju interakcje, tak samo jak się kolegę trzaśnie, jak za dobrze mu idzie w tą FIFA, <clears throat> to jest trochę innego rodzaju interakcja. Natomiast fan tak naprawdę grania z gry płynie z tego, że my naciskamy różne guziki i widzimy fajne rzeczy na ekranie, które są rezultatem tego naciskania guzików. Oczywiście w przypadku bardziej złożonych gier typu właśnie jakieś tekstowe przygodówki, typu bardziej takie fabularne RPG, to może być troszkę inaczej. To może nie być bezpośrednio związane z pojedynczym kliknięciem pojedynczego guzika, ale zwróćcie uwagę na przykład to, w jaki sposób zbudowano ten ostatni hit, o którym dzisiaj wspominano parę razy, czyli grę Heavy Rain, która ogólnie jest grą bardzo fabularną, która właściwie można by ją było pozbawić interfejsu gracza i oglądać 20 różnych interaktywnych filmów, czy nieinteraktywnych w tym przypadku filmów. Natomiast tam wykonali taki eksperyment, jak wbudować z pozoru głupie i w sumie często nielubiane przez graczy akcje typu naciskanie guzików na czas, jak wbudować grę w taki sposób, żeby one pasowały do fabuły i żeby budowały napięcie. I o ile na początku bardzo byłem na nie wkurzony przez pierwszą godzinę grania, tak potem okazało się, że jednak warto było to docenić, ponieważ dzięki temu ta gra stała się zupełnie inna. A teraz jeśli często gracie w jakieś gry i one się wam wydają z jakiegoś powodu niefajne, to wiele osób doszukuje się w tym momencie, no bo grafika jest jakaś trochę słabsza, bo fizyka była ładniejsza w tamtej grze, a w ogóle ta gra jest na jakiś głupi temat, a bardzo często zniechęcenie grą bierze się właśnie z tego, że interfejs gry czy sposób grania, mechanika wpływu gracza na świat nie została zbyt dobrze dopracowana i tak naprawdę to nas boli, bo skoro można grać w jakieś flowery, można grać w jakieś braidy, można grać w jakieś bardzo proste gry casualowe i ta gra jest przyjemna, to to właśnie wynika nie z faktu, że one mają taką czy inną grafikę, tylko właśnie z faktu, że one mają taki czy inny interfejs, którego korzystanie daje maksimum fanu. No tutaj mamy slajd o fabule. Ja właściwie już tutaj pominę, bo na ten temat było dzisiaj bardzo dużo, a pominę go też dlatego, że oprawa audiowizualna to jest prawie ten sam slajd z niewielkimi modyfikacjami. No i jeśli już jesteśmy na etapie realizacji projektu, ale też częściowo designu,